A następnie nieco dalej budynki gospodarcze. Do samego pałacu będzie trzeba wejść troszeczkę w głąb tutaj parku. Historia tego miejsca jest niezwykle interesująca. Oczywiście ja nie jestem w stanie Państwu teraz tego wszystkiego opowiedzieć. Bardzo krótkie informacje. Pałac spotyka się w bardzo atrakcyjnym połączeniu dwóch styli architektonicznych, dlatego że późny renesans, a następnie, który, czyli tutaj późny renesans, a następnie styl klasycystyczny, który jest jakby kontynuacją renesansu. Dlatego też, kiedy będziecie Państwo zwiedzać zarówno park, jak i sam, jak i sam pałac, nie spotkacie Państwo takich typowo dla baroku albo na przykład dla, roko, dla rokoko, takich bardzo dużych ilości ozdobnych, takich elementów, które jakby biją po oczach, prawda? Raczej jest to spokój, pewien taki ład, dlatego też ta przestrzeń jeszcze bardziej wyeksponowała te, te walory tego, tego budynku. Właścicielami obiektu, szanowni Państwo, byli odrążowie chlewiccy najdłużej, następnie Potkańscy, o których wspominałem, Sołtykowie i przez krótki czas Platerowie, którzy właśnie wybudowali te tutaj stajnie. Sam budynek pałacu to klasyczna litera L z dwoma, pierwotnie z dwoma dziedzińcami. Oczywiście tego do dzisiaj nie możemy tam wejść. Jak będziecie Państwo przechodzili, zobaczycie, że jest on usytuowany na takim wzgórzu, bowiem do roku tysiąc sześćset dziesiątego pełnił on także funkcje obronne. Następnie został przebudowany już w stylu e, takim rezydencjonalnym przez postać, z którą się Państwo pośrednio spotkaliście. Mowa tu o Wawrzyńcu Chlewickim, który spoczywa w kościele, w którym mieliśmy przyjemność być.